De bicicleta, gol!
Witam serdecznie i zapraszam na wiadomości WEOL pół żartem pół serio. Jak zapewne wiecie, Eric Cantona jest na wakacjach. Postanowiliśmy złamać ramówkę naszych wiadomości i na samym początku przybliżyć postać samego króla futbolu trójkolorowych lat dziewięćdziesiątych. Fenomen jakich mało oddany całkowicie piłce. Wiedział, co z nią zrobić. Nie przebierał w środkach, twardy na boisku jak i poza nim w dosłownym tego znaczeniu. Zobaczmy sami poczynania Erika, zapraszam. Mam nadzieję, jak to zobaczy, nie powystrzela nas, ale teraz już wszyscy będą wiedzieli, kto to jest król Erik i co potrafił, a potrafił i to jeszcze jak. Na forum WEOL są organizowane oprócz rozgrywek oficjalnych zaliczanych do kariery też turnieje nieoficjalne, które mają własną klasyfikację. Tym działem zajmują się Malo i Rosja. W takich rozgrywkach może wziąć udział każdy, kto tylko w czasie otwarcia zapisów znajduje się na forum i jest tam zarejestrowany. Takie turnieje może każdy zorganizować, tylko musi wcześniej opracować regulamin swojego turnieju, zgłosić go i poczekać na akceptację opiekunów działu. Zapraszamy wszystkich do rozgrywek w nieoficjalnych turniejach. Poziom nie jest niższy, jak sami widzicie, w klasyfikacji prowadzi Dominator i raz drugi jest Cristo dwadzieścia trzy dwadzieścia trzy i trzeci Martin, kolejny znakomity gracz i legenda WEOL. Odkąd pamiętamy on grał, gra i jeszcze będzie grał tą grę. W pierwszej dziesiątce sama śmietanka graczy, jak sami widzicie mało doceniane turnieje ostatnio, ale poziom istnieje pieruński, więc do boju młodzi, bo wyjadacze okupują czołówkę. Nasza telewizja nie śpi. Zainstalowaliśmy ukrytą kamerę w jednym z wozów w Los Angeles, gdzie także dotarła kampania reklamowa WEOL. Zapraszam na to nagranie. Opowiedz o tym WEOL. A co chcesz wiedzieć? Podobno to jakiś serwis piłkarski. Tak, ale nie taki zwykły. Rywalizujesz z ludźmi z całego świata w Winning Eleven. Gra nic cię nie kosztuje, pobierasz ją tylko z WEOL, wbijasz na serwer i śmigasz w ranku. Ranku jest to jedna z form rozgrywek.
Masz rank, turnieje i ligę. Rank jest idealnym miejscem do szlifowania swoich umiejętności. Sam zaczynałem tam swoją karierę, a co najlepsze, za pierwsze miejsce wygrywasz nowiuteńkiego pada. Są jeszcze turnieje, w jednym można było nawet zgarnąć prawdziwą kasę. To było więcej niż premia za łebka od Marcellusa. O, U M N, zachęciłeś mnie. Jednak Polaczki to nie tylko pijaki albo rolnicy. Owszem, W D mają tanią, piwo smakuje u nich jak piwo, a schabowy jest lepszy od Big Maca, ale zmierzam do tego, że ci ludzie mają głowy pełne pomysłów. Podaj przykład. Motherfuckery mają własny ranking najlepszych graczy, tak zwaną karierę. Stworzyli własną gazetę, gdzie masz najnowsze informacje na najważniejsze tematy oraz wywiady z graczami, a nawet ostatnio można oglądać ich telewizję. Baby, proszę cię, nie pierdol mi tutaj. Serio mówię, wiesz kto dla nich pracuje? A skąd mam niby wiedzieć? R I K konto na A, znam tego murzyna, muszę koniecznie zobaczyć jak sobie radzi. Dobra, jedźmy do domu, to łupnę ci parę bramek i pokażę telewizję. Niech ci będzie Jankesie heheheh. Na forum w temacie żegnam odejścia i powroty można było przeczytać posta napisanego przez jednego z najlepszych graczy na scenie WEOL, nie tylko samego Bushmana. Napisał on, że czas na mnie, nieraz już odchodziłem, ale teraz na poważnie. Po ostatnich trzech meczach, które grałem Chris dziesięć, Smoluch, Kakesiak, stwierdziłem, że nie ma sensu już na poważnie w to grać. Byliśmy ciekawi, czy podtrzymuje nadal swoją decyzję, czy to tylko chwilowe nerwy. Zapytaliśmy samego zainteresowanego i poprosiliśmy, żeby odniósł się do tego, co napisał. Witam, jeśli definitywnie to jest koniec, to mógłbyś rozwinąć i coś więcej nam powiedzieć o przyczynie swojej rezygnacji, bo trzy mecze chyba nie zaważyły na tym, trudno nam w to uwierzyć. Witam, otóż moja rezygnacja jest definitywna. Nie gram już więcej w oficjalnych turniejach. Swoje wygrałem, po moim powrocie zajmowałem przeważnie miejsca w pierwszej ósemce. Pokazałem się dość dobrze na scenie i myślę, że ktoś będzie o mnie pamiętać. W Winning Eleven gram już prawie trzy lata, jeżeli nie dłużej. Czas z tym skończyć na poważnie. A te trzy mecze tylko przyczyniły się do mojej decyzji. Wiele meczy przegrywałem w swojej karierze, ale tak absurdalnie to dawno nie. Jednak od czasu do czasu postaram się grać w rankingu. To jednak ostateczna decyzja, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Bushman skupi się na ranku tylko i wyłącznie i wtedy to już strach się bać, co się będzie działo w tabeli ranka. Pożyjemy, zobaczymy. Kto jeszcze nie miał przyjemności zagrać z tym zawodnikiem, to zapraszamy na serwery w poszukiwaniu Bushmana. Nowym graczom proponujemy przygotowanie poduszeczek i jaśków pod tyłek, bo po takich meczach może boleć przyczepany kuperek. Na koniec ogłoszenie.
Redakcja T V WEOL poszukuje młodych, kreatywnych, uzdolnionych montażystów, wiek do dwudziestu trzech lat z dziesięcioletnim stażem w zawodzie i obytą praktyką na programach montażowych wideo, mile widziane umiejętności graficzne, łatwość pisania newsów i wypowiedzi oraz umiejętność robienia wywiadów. Wynagrodzenie to średnia krajowa pomniejszona o podatek V A T, B A T, P I T, K I T i K R U S, Z U S oraz Perikrer. To będzie tak pi razy drzwi nie za wiele, ale to oczywiście po okresie próbnym, bo takowy jest wliczany jako praca za friko. Chętnych zapraszam na rozmowę kwalifikacyjną na G G pod numerem dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt pięć. Serdecznie zapraszamy, a na dziś to już koniec, do zobaczenia niebawem.
De bicicleta, gol!
Zidane, Zidane.